Witam was w pierwszym, znaczy kolejnym filmiku z Minecrafta. Dziś gramy z odwróconej klawisze, że W to S, S to W i tak dalej. I nie wiem, próbujemy grać jakoś. Tak, a. Nie no, super się bawię. Zimowy biom, lodowcowy bardziej, ale okej. Nie no, super się bawię, po prostu. Jak ja tu zdobędę diaksy, to ja będę ucieszony. Jak ja tu grać nie umiem grać. A, czekaj, czekaj. Jak to gra komicznie. Dobra, drewno ogarnięte. A czekaj, tędy. Jakiś kamień by się przydał. O, tam są jagody, to tam. O, cave! Cave! Cave'a mamy. Halo? Jest ktoś tu? Nie. Warto wiedzieć, że nikogo nie ma. Nie no. Po co ja chciałem nagrać taki odcinek? Dobra, kamień. G. Kamień mamy to już G, widzowie. Teraz by się mięcho przydało ogarnąć. NP na przykład. Kilof. Siekiera. Tutaj. A tu węgiel. Dobra, biegniemy, biegniemy. Wioska by się przydała. Co tam jest? Lipa, wiochy nie ma. Tu prędzej będzie wiocha. Dobra, trudno się grał, jakby ktoś pytał. O, już głód spada, lipa. Wioska! Wioska, widzowie! Wiocha. Iglo, iglo jeszcze! Jaki fart. Hejbala i co? Iron Heybal, tak? Biegnijmy tam. O, trzcina, trzcina. Bierzemy to, bierzemy to. Trzcina, dawaj. I tu, i na wiochę. I do wiochy, i do wiochy. Kurde, pająk, idź ode mnie. Polana, widzowie, to jest szansa na wiochę też. Kolejną. Ale iglo tam jest tam. Lub ślepy jestem, nie wiem, nie wiem. Wszystko możliwe.
Kurde. O, mięcho, mięcho. Nie! Co ja zrobiłem? Nie, no. Nie nauczę się nigdy grać tutaj chyba, wiecie? Aha, jeden domek. Nie, powiedzieli, że jeden domek. A tam na dole jest to, dobra. Olek jest się lepiej po prostu. Dobra, pieczyki, szybkie. I do wioski. Ty, lawa pulka, lawa pulka. Ale falt. Tu, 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 tu. O, kowal. Siema. Siema, mordo. O, obsydian! Obsydian i jabłka. Idź ode mnie. Dobra, nie, za mało mamy, ale mamy. I bu... Aha. Taka bieda w tej wiosce. Jedzenia nawet nie ma. Czy jabłka mam, ale dwa jabłka tylko, no. Bez przesady. Nie pytam. Ej, koleś, nie zimno ci? Nie pytam. No, fatalne są te ustawienia, no. Kto je wymyślił? I do iglo idziemy. Tela. O. Ty, portal nawet jest. Koło tego igla, o. Fajnie, fajnie, fajnie. Tam biegniemy, widzowie. Tu biegniemy, dam radę, widzowie. Zobaczymy, co będzie tam. Iglo, jej. Nie pytam, jak to lewituje. Dzień dobry, witam. I gdzie to było? Czekaj, czekaj, co? Czekaj, co?
Ej, co się stało? Ale szkam. Czekaj, ale... Wytyfy. Ale... Wait, wait. Coś się zepsuło. Czemu tu nie ma tego magazynu? Co jest? Dobra, portal, biegniemy tam. Może tam będzie lepszy lód. Jakby miał żelastwo, to mamy już złoto. O, żelastwo. Proszę, vanishing, nie? Coś tam jest, czy nie? Dobra, klaczuję się, widzowie. Klaczuję się. Co może się złego stać? No wszystko, jakby ktoś pytał. O, klacz. Wow! Jaki jestem zły w tą grę. Nie! O dobra, ślepy jestem, przepraszam. Kurde, nie umiem grać na tych ustawieniach, nie hejtujcie. O! Udało się. O! Żalcie. Chodź tu. O, jedzenie. Drugie, chodź. Chodź tu. Aha. A nie, małej nie zabiłem. Nie jestem zły. Węgiel, węgiel. Nie no, super się bawię, wiecie? Wybieramy to. I jedzenie trzeba przepalić, bo lipa. O, dobra, pieczyk. 8 tego. Klafty. Sztabę żelaza zrobimy. Steka dawaj. Uf, uf, uf. No nie, fatalne są te ustawienia. Ej, żelastwo! Nie, ja nie. Dobra, jak jestem, to wkopię. A bloków nie mam, świetnie się bawię. Ciemno tu jest lekko. Ja też nic nie widzę, spokojnie widzowie. O! Schabowsteki. Ucho, idę spać, boję się nocy. O. O kurde, no. Fatalny jestem w tą grę. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj mięso. Dawaj mięso. Skopujemy to.
No nie, no ja chcę iść do przodu. Idziemy, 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 widzowie, damy radę. No nie, no. Te ustawienia są fatalne. KFC, KFC, widzowie. KFC. Chodź tu, KFC. A masz, ach. Aim plus milion normalnie. Mhm. A. Letko laguje, nie wiem czemu. I do wody. Mam nadzieję, że się nie utopię. Zostawcie mnie w spokoju. Tu, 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 tu. Chwila. Okej. Oj, znaczy krowy, ślepy jestem, okej. Okej. O, okej. Nie, nie, nie! No ja pierdzielę. I tak właśnie kończymy ten odcinek. Jak chcecie więcej takich challenge'y, no to dajcie lajka lub piszcie w komentarzu.